Halo, halo, czy to się już nagrywa?
Halo, halo, czy to już się nagrywa?
Chyba się nagrywa.
Chyba się nagrywa.
Dzień dobry, mówię do nas, do was.
Mamy linijkę.
Dobrze, piękna linijka, ale ja muszę coś powiedzieć o grach, w które grałem w tym tygodniu.
Ja też.
W tym tygodniu grałem w gry na komórce.
A ja grałam przecież na komórce w kotka Słopka.
Ja też grałem w kotka na komórce i
Słopka.
muszę wam koniecznie pokazać.
Powiedzieć, że to są komórki i jakieś takie bla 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 mikrofony.
Rozumiem, ale ja muszę wam powiedzieć, co jeszcze słuchałem w tym miesiącu.
Konfetti dzisiaj jest, a jutro już były.
Ja słuchałem muzyki i takiego ciekawego zespołu.
A ja słuchałam cukierków. <laughs>
I jakie te cukierki były.
Mamowe. <laughs>
Rozumiem, a czemu ty nie jesteś w kamerce? Pokaż się tutaj. O.
Proszę.
No, dzień dobry, dzień dobry, przedstaw się, dziewczynko.
Dzień dobry. Nazywam się Nataszka Rynkowska Tata.
Rynkowska jaka?
Rynkowska Tata.
Rynkowska tata, no to ładnie.
A to jest zjeżdżalnia, jak się tak postawi.
A pokazałaś już swojego kotka tutaj?
No.
Do kamery poproszę. O.
No.
Miau, miau.
No.
Z czego tego kotka zrobiłaś?
Z gliny.
Jakiej gliny?
No tu jest.
Z modeliny.
Z modeliny.
Z modeliny wymodelowaliśmy tego oto kotka.
To też jest wolne.
O, jakie ma piękne oczka. O, o, o.
Mamo.
O, dobrze.
A ta nóżka jakaś.
Dziękujemy. A co, odpadła ta nóżka. Dziękujemy za oglądanie naszego wideobloga Rozegrany tydzień.
Tak.
Do widzenia. Do widzenia. Powiedz ładnie do widzenia.
Do widzenia.
Dziękuję.